Żeby nie było, że szkaluję, niszczę, miażdżę wielkiego, wspaniałego youtubera, to teraz przeczytamy sobie fragment artykułu z Wprostu.
Jak polscy youtuberzy uprawiają rosyjską propagandę? 500 plus dla uchodźców, brudne bomby na Ukrainie.
Pragnę zwrócić uwagę na bardzo urocze zdjęcie okładkowe. To jest ten moment, w którym wiecie, że będzie ciekawie i ja to też wiem, zatem... Moi drodzy, Atorka biorą już na warsztat w mediach głównego nurtu. To nie jest jakieś tam bawienie się, to nie jest jakieś tam lekkie wspominanie, to nie jest pospolite ruszenie na Twitterze, na wykopie. Jednakże ten gość z dziwnego, nieznanego, to znaczy zaraz do tego dojdziemy jakiego powodu, cały czas udaje, że nic się nie stało. Ale czy aby na pewno? Na Facebookele możemy znaleźć taką oto wymianę komentarzy.
Hajs z YouTube ci się nie zgadza, że tak przeżywasz? Nie no, co ty, nie słyszałeś ostatniej hejterskiej propagandy na mój temat? Według nich zarabiam tyle, że stać mnie kupić całą stację.
Tak, moi drodzy, Atorek sprowadził cały możliwy przekaz ludzi, którzy się z nimi nie zgadzają, którzy nie zgadzają się z jego przekazem prorosyjskim, według nich prorosyjskim, według nich proruskim, według nich nastawiającym ludzi na panikę, do tego, że oni się czepiają, że on zarabia pieniądze. Ach, nie wiem jak to skomentować, ale skąd my to znamy, moi drodzy, prawda? Zawsze, praktycznie zawsze, kiedy ktokolwiek Atorka się czepia, to jest hejterem, to jest nienawistnikiem, jest człowiekiem, który się czepia. A cały jego przekaz, obojętnie jak szczegółowy, obojętnie czy jest to Truszczyńska, czy jest to Wilkosz, czy jest ktokolwiek inny, jest sprowadzany zawsze do jakiejś pierdoły, która nie ma w ogóle żadnego związku z sednem. I tak ten motyw nazywamy cherry pickingiem. Istnieje cherry picking samoistny, to znaczy, że jakiś z powodu złego przekazu szczegół bardziej wystaje ponad inne i w tym momencie odbiorca dochodzi do wniosku, że to jest sedno całego przekazu, oraz tak zwany cherry picking intencjonalny. Ten rodzaj, uprawiany według mojej opinii głównie przez stare baby i Atora, jest najbardziej wredną formą manipulacji. Człowiek może się starać, może tworzyć różne treści poparte argumentami, za którymi z kolei stoją dowody, ale to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ taki cherry pickingista będzie grał na to, żeby je przykryć. Przykryć tylko i wyłącznie jedną rzeczą, która akurat mu pasuje do tezy, akurat mu pasuje do przekazu, bądź też stawia rozmówcę w zupełnie negatywnym świetle.
Tym pięknym sposobem przykładowo Atorek zapomniał, że istnieje cały materiał, który Truszczyńska stworzyła, tylko pamiętał to, że na początku tego materiału powiedziała:
To teraz będzie roast.
Bądź też kiedy Karol Wilkosz nagrał materiał Jak nie dać się zmanipulować, pokazując wypowiedź Atorka na podstawie wypowiedzi Cejrowskiego, który sobie ją to wziął dosłownie z dupy. Atorek sobie jakoś tam wyciągnął, że Karol Wilkosz go atakuje. Gdzie przynajmniej 3 razy oglądałem ten materiał i można było z niego wyciągnąć wnioski, że to właśnie Ator padł ofiarą manipulacji tego, co mówił Cejrus. Ale nie wiem, może ja mam jakąś amnezję, może ja nie umiem oglądać materiałów, może tylko Atorek umie oglądać materiały porządnie. Tak czy owak, chyba nie przypuszczaliście, że Atorek nie zareaguje na jego mordkę w mainstreamie, prawda? I teraz uwaga, jak myślicie, że normalny człowiek by zareagował, jeśli w mainstreamie pojawił się by artykuł ten i ten youtuber pociska pierdoły? Macie czas, żeby napisać w komentarzach, swoją drogą jestem ciekaw waszych opinii, chętnie je przeczytam. Ale zakładam, że na pewno próbowalibyście zapoznać się niejako ze swoją twórczością, zgłębić to, na jakiej zasadzie ten gość tak twierdzi, czy rzeczywiście daliście mu powody do tego, żeby tak twierdzić, zrobili taki krótki rachunek sumienia, czy wasz przekaz naprawdę jest taki szkodliwy, a potem, bez względu na to, czy się czujecie winni, czy też może jednak nie, próbowali się z nim skontaktować w celu skonfrontowania swoich opinii. Jeśli macie stuprocentowe wrażenie, że nic złego nie robicie, to najprawdopodobniej zaprosilibyście na swój kanał gościa, żeby mógł z wami podyskutować. Jeśli jednak twierdzicie, że ma rację, to może byście pogadali z nim w inny sposób, przeprosili albo nagrali film przeprosinowy czy coś takiego. A jak myślicie, jak zareagował Atorek? Cóż, autor artykułu o Atorze naskrobał tego tweeta.
Niejaki Krzysztof Ator Woźniak straszy mnie sądem i żąda zaprzestania naruszania jego dobrego imienia i czci. Otóż oświadczam, że ktoś taki, żerujący na strachu i najniższych ludzkich instynktach, jest dla mnie kanalią i nie odpuszczę, dopóki kanał Atora nie zniknie z sieci.
Tak, moi drodzy, facet groził pozwem dziennikarzowi mainstreamowej gazety, która jest znana z tego, że walczy w sądach z różnymi typami, jeśli czepiają się artykułów, prawdopodobnie mając wykupiony abonament prawniczy.
Co mogło pójść nie tak? Ale poczekajcie, zatrzymajmy się na chwilę, ponieważ tutaj jest aspekt, który jeszcze bardziej mnie dobija, ponieważ on użył w stosunku do tego dziennikarza czci i wiary, czyli to jest dokładnie ten sam tekst, który on używa cyklicznie na materiałach. Chłopie, ty nawet nie potrafisz napisać pisma porządnie. Teraz dlaczego się czepiam? Dlatego, ponieważ po pierwsze, odsądzać od czci i wiary oraz szkalować dobre imię są to określenia kolokwialne, czyli innymi słowy mówione w języku potocznym. Lepszy, ale może on nie pisał pisma, tylko dzwonił do gościa. To nie ma żadnego znaczenia. Tworzysz, obojętnie czy werbalnie, czy pisemnie, wypowiedź mającą skłonić oficjalnie twojego oponenta do zaprzestania pewnych czynności. Po pierwsze, takie rzeczy zazwyczaj robi się pisemnie, ponieważ musisz mieć podkładkę, że kogoś prosiłeś, aby zaprzestał robić coś tam. Dlaczego to się robi pisemnie? No cóż, z tegoż to powodu, że wystarczy, iż typ powie, że rozmowy nie było, i jesteś ugotowany. Po drugie, twoja mowa powinna być oficjalna. Zwracasz się do kogoś, kto nie jest dla ciebie wieśkiem spod sklepu, tylko jest poważną osobą i kierujesz do niego oficjalną prośbę, więc nie możesz mówić o żadnej ci i wiary, tylko powinieneś dokładnie przedstawić, co ci się nie podoba, na jakiej zasadzie się nie podoba i dlaczego dana osoba ma przestać to robić. Tymczasem Atorek, z tego co rozumiem z komunikatu, wpadł w pozew mode on, totalnie się zapominając. Jaka była jego reakcja po tym poście? Ależ oczywiście, moi drodzy, że próba udawania, iż się nic nie stało. Aby uczcić tę chwilę, że nic się nie stało, postanowił wrzucić materiał, który okazał się fejkiem. Nie mam zielonego pojęcia, o co tam chodziło, ponoć o jakąś niemiecką MSZ. Ona coś tam rzekomo miała powiedzieć. Nie oglądałem tego materiału, nie wiem nawet, że on istnieje. Wiem, że został bardzo szybko usunięty. Dlaczego? No cóż, powiedzmy, że reakcja była nie taka, jakiej się spodziewał. Dlaczego tak twierdzę? Cóż, zauważył to sam pan Grzędziński.
Słuchajcie, nasz sympatyczny Krzysztof usuwa dowody woli nie pamiętać niedawnych nagrań z destabilizacją Polski, izolowaniem Ukraińców i agresją NATO. Filmy mają teraz status prywatny. Krzysztof zapomniał jednak skasować posty. Odświeżymy mu pamięć?
Tak, moi drodzy, Atorek obrobił zbroję. Chociaż szczerze mówiąc, ten trik też znamy. Pamiętacie dramę z Wilkoszem? Pamiętacie dramę z Truszczyńską? Za każdym razem było coś takiego, że jeśli się nie udało, jeśli kurde lebele coś nie pykło, to dziwnym trafem materiał znikał. Nie ma, nie było go. Tutaj nastąpiło dokładnie to samo, tylko w znacznie, znacznie większej skali.
Ator, ty gałganie jeden. Mam tu popcorn, ciepły kocyk i ochotę na wieczór filmowy z apokalipsą, szczuciem, dezinformacją i szurskimi teoriami. Chcę coś obejrzeć i nie mogę, bo filmy są taśmowo ukrywane. Wielkie rozczarowanie, wielkie. Będę szukał dalej.
Przypominam po raz kolejny, zero jakiejkolwiek oficjalnej komunikacji. Gdyby w tym momencie Ator sobie powiedział, że sorry, hehe, odwaliłem szajs, przepraszam, wszyscy by o tym zapomnieli, po tygodniu, max dwóch, dalej mógłby sobie wrzucać te swoje clickbaity, uprawiać teorie wyciągnięte z wiadomo czego i dalej pleść androny. Ale nie, znów zero komunikacji, natomiast usuwanie dowodów. I też w sumie nie rozumiem, na jakiej zasadzie w ogóle te usuwanie dowodów miałoby nastąpić. To znaczy, wiecie, ja rozumiem, że ktoś może usunąć film. I ja to całkowicie akceptuję, zdaję sobie sprawę, tylko że ten ktoś zapomina o jednej ważnej rzeczy. Ten film może być wielokrotnie pobrany. Ten film może mieć po prostu screena, że on miał miejsce, on został wrzucony. I owszem, Atorek na przykład jest w stanie zatrzeć ślady takiego filmu, że nie znamy jego treści, nie jesteśmy w stanie się domyśleć, co tam jest. Ale mamy na przykład screena thumbnaila mówiącego:
To NATO i USA są agresorami?
A to właśnie jest problemem samym w sobie. I jakby ktoś myślał, że taka podjazdówka to trwa krótko, nie, moi drodzy.
Krzyśku, Atorze, wiem, że czytasz. Ty jednak roztargniony miś jesteś, chodzisz z głową w chmurach i gubisz różne rzeczy. Takie dwa tweety ładnie zgubiłeś z 12 i 14 lutego, a ja znalazłem i zwracam właścicielowi uczciwie, po koleżeńsku.
Jak widzicie, te tweety zostały usunięte, mamy screeny usunięcia tego tweeta, więc pan dziennikarz Grzędziński działa bardzo równo. Ale to nie wszystko, ponieważ dalej mamy na przykład to.
Krzysztofie, to już naprawdę koniec na dziś. Sprawa jest poważna. Ktoś chyba ci się włamał na kanał. Tytuły materiałów zmienia łobuz. Brudne bomby z Ukrainy zniknęły, a pojawił się Fake news. Trzeba chyba przegnać tego włamywacza, żeby nie grasował nocą.
I tutaj mamy naprawdę chamską zamianę tytułu, ponieważ wcześniejszy tytuł to jest
Ukraina budowała brudne bomby atomowe?
I został on zamieniony na
Przyczyną inwazji na Ukrainę był fake news Putina?
Oj, lepszy, przecież Atorek się poprawia, widzicie, poprawia się. No nie, bardzo mi przykro, nie. Poprawa to jest wtedy, jeśli ktoś zwraca ci uwagę, ej, robisz źle i ty nagrywasz albo odpowiadasz w jakikolwiek sposób, słuchaj, rozumiem twój punkt widzenia, okej, zgadzam się z nim i teraz poprawię swoje materiały, żeby były lepsze. Tymczasem to, co tutaj miało miejsce, to najpierw wygrażanie się pozwami, a teraz gdzieś tak zakulisowe, opętańcze próby naprawienia wszystkiego, które przez pana Grzędzińskiego są punktowane. Mam wrażenie, że facet ma dobrą bekę z tego, ja też swoją drogą, i uporczywie naprawiane. Przy czym facet wielokrotnie już pokazał, że ma screeny, czyli innymi słowy te ciekawsze cukiereczki też prawdopodobnie zdążył pobrać, bo jest to poważny dziennikarz, a nie youtuberzyna. Zapewne was zadziwię, to i tak nie wszystko, ponieważ dalej mamy wymianę zdań pomiędzy Grzędzińskim, to znaczy właściwie to jest monolog, ponieważ Atorek nie reaguje, tylko cały czas usuwa, sprząta różne rzeczy. Natomiast facet tweetuje tak.
Atorze, bym był zapomniał, te straszne miniaturki mogą być grą. Lubisz zabawę z widzami. W samych nagraniach nic złego się nie dzieje, mrugamy oczkiem, taka narracja. Nie widzę mrugania, widzę tępe narzędzie do wbijania w głowy historii, które wcale nie są miłe.
Stanowi to swoistą odpowiedź na... No i tutaj mam zagwozdkę, ponieważ to mogą być psychofani Atorka, to może być Atorek na trollkoncie, nie wiem, wasza interpretacja. W każdym razie gości mówiących, że tak naprawdę te miniaturki są tylko takie miniaturki, to są clickbaity, że on nie ma co się przejmować, ponieważ treść prawdziwa to jest picobello. A do tego jest załącznik w postaci Atorka mówiącego na nagraniu, że Rosja ma rację. XD. Aktualnie to jest ostatni post pana Grzędzińskiego skierowany do Atorka, teraz gość zajmuje się różnymi innymi rzeczami. I co tu dużo mówić? <laughs> Według mojej opinii typo w 24 godziny dosłownie posprzątał Atora. Nie tylko odparł na zasadzie ase pozywaj, ale jeszcze wypunktował co do joty wszystko, co Atorek zrobił, według mojej opinii też źle. Mało tego, doprowadził do połączenia iście takiego Avengers Assemble.
Pod jego tweetem znaleźli się Janusz Kowalski, Karol Wilkosz, nieskromnie mówiąc moja persona, oraz Tomasz Gimper Działowy. I komentarze w większości były mniej więcej w tym samym tonie, wyrażające wsparcie, wyrażające poparcie, wyrażające, że wreszcie ktoś coś z tym robi. Co dalej?
Nie wiem.
Sam redaktor stwierdził, że on tak tego nie zostawi. Z tego co zrozumiałem, zamierza kontynuować swoją pracę gromadzenia materiałów na Atora. Teraz nie mam zielonego pojęcia, czy w kwestii pozwu cywilnego, że on zaakceptował ten pozew, nie wiem, wysłał dane do pozwu, czy coś takiego. Czy może jednak jest to gromadzenie materiału, aby opublikować następny artykuł, bądź też skierować je do odpowiednich służb. Na ten moment wszystkie rzeczy są możliwe, na ten moment wszystkie kwestie są otwarte, ale jednego jesteśmy pewni, na pewno będzie ciekawie. A ja, cokolwiek się stanie, będę to dla was komentował. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do innych moich materiałów, zapraszam was także w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie niepowtarzalną okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też macie okazję. Możecie dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie pragnę podziękować. Żegnam się z wami, jak zwykle zostawiam wam komentarze, ponieważ one były, są i będą wasze.